Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was taką listę 100 sekundówek, czyli parkurów, które się przechodzi w sekundę i dają naprawdę dużo expa jak na parkury jednosekundowe. No i to jest po prostu najłatwiejszy i najlepszy sposób na wbijanie expa. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Okej, no i postanowiłem, że wam pokażę w tym odcinku tak, nie wiem, 20 sekundówek, a resztę będzie po prostu w opisie, bo też nie wiem, po co mam wszystkie sekundówki pokazywać, jak wszystko będzie w opisie i sobie będziecie mogli przetestować. No i pierwszą sekundówką oczywiście będzie sekundówka od Mixona 006. W opisie pewnie będzie sekundówek od Mixona około 30, ale na razie wbijam sobie na pierwszą. No i na tej sekundówce robicie tak, że sobie idziecie chwilę do tyłu. No teraz akurat zginąłem, bo nie byłem na to przygotowany. Musicie sobie tak wyczuć, klikacie, znaczy S, nie W, bo W to do przodu, no i klikacie S, no i sobie przechodzicie, no i idziemy sobie na kolejną. Okej, no i kolejną sekundówką jest sekundówka od 02 Sweetowy. To jest oczywiście drugie konto Milsona. I on zaczął tutaj też robić sekundówki, się to przechodzi w sekundę. Ogólnie jeszcze tej sekundówki nie sprawdzałem, ale zaraz sobie obczaję. No jak będą te sekundówki w opisie, to czasami jak wam nie zadziałają, to możliwe, że dlatego, że po prostu Mixon zmienił nazwę tego parkura, bo pewnie Mixon po tym odcinku zmieni nazwę parkura, więc możecie właśnie patrzeć po prostu na konto mixon006 albo na właśnie 02 Sweetowy, które będzie w opisie, bo to są konta Mixona. Kolejną taką fajną drugą sekundówką oczywiście jest też parkour od Mixona, tylko na tym nowym koncie. Pokazuję wam teraz na razie szalone, większość to są ogólnie trudne, no bo sekundówki zazwyczaj są trudne. No, a ogólnie teraz zginąłem, więc chyba trzeba tutaj zrobić AS i chyba w tamtą stronę, no dokładnie. Czyli nie po prostu pierwszy teleport, tylko drugi. Warto tak przechodzić ogólnie te parkury tak 3 razy. Wtedy wam dają właśnie najwięcej expa. No ogólnie polecam, no idziemy sobie na kolejną. Dobra, no i kolejną sekundówką będzie właśnie sekundówka od Only Alone i taka właśnie ukośnik X i ukośnik. On też ma tam chyba 2-3 sekundówki, akurat nie sprawdzałem i ona jest szalona. Ona jest raz szalona, raz jest właśnie, no jakby to powiedzieć, trudna, no ale ogólnie polecam, patrzcie, ile daje expa. No taka serio sekundówka, oczywiście jak ktoś ma mniejszy level, to będzie dawało to mniej, ale naprawdę daje na mój <laughs> level to bardzo dużo. Wy nie wiem, jak macie na przykład 50 level, to dostaniecie takiego parkura coś 2000 expa, no ale sobie pomyślcie, ile właśnie możecie sobie wbić leveli przez takie parkury. Tutaj mam też bardzo fajną sekundówkę, ta sekundówka jest od Stalking, jest ona szalona. Stalking <laughs> mówiła, żeby jej nie pokazywać. No ale ja wam w sumie pokażę, czemu w sumie nie. No i na tym parkurze nie pamiętam, co się chyba robiło, chyba AW, jak dobrze pamiętam. Tak, AW i macie metę. No i ten parkour też daje naprawdę dużo expa, bo jest szalony.
Ale pewnie no, nagrywasz odcinek 100 sekundówek dokładnie tak, więc polecam wam właśnie na tą sekundówkę też wbijać. Stalking ma też ogólnie drugą sekundówką, ta się nazywa Przejdziesz, więc sobie na nią wbiję. Ona też jest właśnie szalona, więc naprawdę fajna. Tylko nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, bo ogólnie tej sekundówki akurat nie pamiętam, co się na niej robiło, ale zaraz sobie obczajmy, albo tak, nie, nie, nie. Wiem, że to jest na pewno sekundówka, bo się to przechodzi właśnie w tyle, więc o, aha, czyli musicie na tej sekundówce kliknąć SD. No i polecam wam to kilka razy przechodzić, patrzcie, ile to daje expa, no naprawdę to jest mega, korzystajcie, póki to jest, nie? Bo mogą później jakoś usuwać te sekundówki, ale na razie nikt nie usuwa, no i jest bardzo fajnie. No i właśnie 3 razy polecam to przechodzić, no i później idziecie sobie na właśnie inną. Mam nadzieję, że wam się ogólnie taki odcinek spodoba, bo nikt nie nagrywał właśnie 100 sekundówek, tylko Mikalo tam pokazał właśnie 30, ale tamtego sekundówki to są już chyba wszystkie trudne, więc no ja wam pokazałem nawet kilka szalonych, ale jeszcze wam kilka pokażę. Na przykład wam pokażę teraz taką mniej znaną, ona jest trudna, ale może będzie szalona. To jest od Ty to fajne 75, więc sobie na niej wbijacie. Nie wiem, jak się ją przechodzi, ja to wszystko obczałem, bo niektóre w ogóle nie znam. Pewnie gdzieś jest dziura, tylko o, no i właśnie tutaj pewnie trzeba kliknąć AS, no i sobie wtedy ten parkour przechodzicie. Jeszcze raz w sumie sprawdzę, AS i chyba przejdziecie. No tam wszyscy pozdrawiają, no patrzcie, AS, cyk, teleporcik, no i przechodzicie sobie, proste, że tak. Teraz może jakaś sekundówka od Mikalo. Mikalo ma tam chyba dwie sekundówki, miał kiedyś 3, ale jedną usunął. Tutaj się chyba klika SD, dokładnie tak. No i patrzcie tutaj, ile dostaje expa. I to jest jeszcze trudna, ale ona jest raz trudna, jest raz szalona, więc też polecam wbijać. No naprawdę mega, mega. Kolejna sekundówka oczywiście od naszego kochanego Mixona. Tutaj sobie na tej sekundówce wbijacie i robicie sobie taki myk, że tutaj idziecie sobie na drabinkę, tutaj gdzie jest litera G, wskakujecie sobie, to jest akurat taka, nie wiem, czy to sekundówka, to się przechodzi około 7 sekund, no ja przeszedłem w 6 coś, tylko są lagi oczywiście BlockstarPlanet, no 6,50, no i bardzo naprawdę fajny parkour, dało mi 7444 expa, czyli tyle, ile powinno dawać mi właśnie sekundówka szalona, no i bardzo fajna, no i lecimy sobie na kolejną. Kolejną sekundówką też jest od Mixona. Ta sekundówka też jest często właśnie trudna, to wam właśnie pokazuję. Tutaj robicie coś takiego, że idziecie do tyłu, no i to jest bardzo proste, bo tutaj jest teleport, i znaczy nie ma nawet teleportu, tylko jest od razu meta. No i dało mi 5000 expa, no fajna ta sekundówka, pewnie po tym odcinku wszystkie będą trudne. No ale nawet trudne są dobre, nie? Kolejną sekundówką teraz od Washis, tak się ta osoba nazywa, ta sekundówka jest trudna. Jej nie przechodziłem, ale kilka osób mi mówiła, że jest naprawdę fajna.
Nie wiem, co mam tutaj zrobić. Tutaj są jakieś klucze, więc nie wiem, gdzie mam tutaj iść. Aha, już wiem, jak to przejść. Tutaj musicie kliknąć A i S. Tak lekko. No i sobie przechodzicie. No proste, że tak. No i tutaj dostajecie na przykład do 5000 expa, właśnie które dają dużo więcej, ale to też jest spoko. Tylko o, tutaj nie wiadomo, jak trafić, bo musicie wyczucie mieć do tych sekundówek, że AS musicie czasami tak lekko, czasami tak, wiecie, tak mocniej, no bo wiecie, jak tak przytrzymacie dłużej, no to będzie słabo, nie? No i właśnie tak przechodzicie to. No, ta sekundówka akurat jest taka gorsza, bo jej nie umiem przejść, nie wiem czemu. O, no i przed chwilą prawie trafiłem, tylko no tak na tej sekundówce trzeba akurat tak leciuteńko. Tak, no o, teraz bym trafił, no ale widzieliście, że to jest sekundówka, więc chyba spoko. No właśnie, przechodzicie sobie, no idziemy na kolejną. Kolejna sekundówka jest od Alwina, Yty Noluś, więc sobie właśnie idziemy na tą sekundówkę. Też nie <laughs> przechodziłem, ale wiem, gdzie jest chyba już meta. No proste, że tak, to jest meta, patrzcie, macie z tyłu teleport. <laughs> No i od razu jest sekundówka, jest trudna, a jest bardzo prościuteńka. Kolejna sekundówka to jest od Only Alone, właśnie ukośnik X oczywiście. No i teraz tutaj jest taka sekundówka, jej też nie przechodziłem, ale chyba wiem, gdzie jest meta, w sumie nie wiem, gdzie jest meta. No właśnie, gdzie jest meta? <laughs> To jest pytanie. W ile ogólnie ją przechodzą? No szybciutko w nią przechodzą. No to właśnie teraz się muszę zastanowić, gdzie jest meta. No i zobaczę sobie, gdzie jest meta, nie? Dobra. O! O, zgadłem! Klikłem sobie AW i wtedy taką sekundówkę fajną przechodzicie. Patrzcie, AW. No i szybciuteńko przechodzicie. Minuta 75. Fajne, 5000 expa, no mega, mega. Kolejna sekundówka to jest od Hihi 1020. <laughs> No i tutaj na tej sekundówce chyba musicie kliknąć lekko S, jak dobrze pamiętam. No lekko S, tylko ja teraz za silno klikłem. No po prostu za długo przytrzymałem to tak leciuteńko, tak jakbyście, no nie wiem, ja nawet nie mam takiego wyczucia, ale tak po prostu leciutko S, nie? O, no i teraz mi akurat się dobrze udało, patrzcie, tak leciuteńko S, S. No teraz to trochę <laughs> źle to zrobiłem ogólnie, no ale po prostu klikacie sobie S i przechodzicie tą sekundówkę. Kolejna sekundówka to jest właśnie od Zero Sweetowy. Właśnie tutaj na tym koncie jest już trochę parkurów, no i pewnie większość to będą sekundówki, więc też polecam patrzeć, ale po tym odcinku się to może zmienić, bo <laughs> może wszystko edytować, bo on w sumie ten, dobra, nieważne, ale dobra, przechodzę sobie ten parkour. On tam nie chciał, żeby pokazywać sekundówki, no ale w sumie jakbym nie pokazał jego sekundówek, to bym chyba nie znalazł 100 sekundówek, bo no jest dużo tych sekundówek, tylko też nie znałem jakoś, wiecie, wszystkich. No i teraz też taka mniej znana sekundówka od Logo Technic Master, ma 106 level. No i tutaj właśnie nie wiem, jak się go przechodzi. No kiedyś go przechodziłem, tylko no kiedy, no nie wiem. Aha, czyli tutaj tylko S klikacie, ta. No S, tylko teraz za silno to klikłem. Po prostu musicie mieć takie wyczucie, tak leciutko S, no i sobie przechodzicie. No proste, że tak.
No i właśnie pokażę wam jeszcze z jedną sekundówkę, no i będzie w sumie spoko. A resztę to będzie właśnie w opisie, ale na 1000 lajków, więc no polecam zostawić wam lajki. No i tutaj macie taką też sekundówkę, o tej sekundówce <laughs> bardzo mało osób wie, od Foxy Akatori. No nazwę pewnie będziecie mieli problem wpisać, ale macie tutaj właśnie nazwę tego parkura, równa się ukośnik do nabijania poziomu. Wbijam sobie na taką sekundówkę, nie pamiętam, gdzie była meta. Spróbujmy sobie SD, może nie. Aha, dobra. Aha, ten parkour to jest mega prosty. Tutaj nawet lawy nie ma, patrzcie, idziecie sobie do tyłu, a to jest trudne, więc fajne. Patrzcie, idziecie sobie do tyłu i cyk, minuta 70 i patrzcie, ile dostałem, no 7500 expa, no bardzo fajnie. Dobra, więc chyba w tym odcinku będzie to na tyle. Jak macie ogólnie jakieś fajne pomysły na odcinki, to też możecie pisać w komentarzu. Mam nadzieję, że wam taki odcinek się przydał, bo pewnie był pomocny, bo dużo osób na przykład nie znało szalonych sekundówek, które dają naprawdę dużo expa, też dużo jest właśnie trudnych, więc wydaje mi się, że spoko. Więc jak taki odcinek wam się spodobał, to już chyba wiecie, co możecie zrobić. Łapka w górę, subik na kanale, no i w sumie to tyle. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!